Na ostatnim odcinku zbudowaliśmy bardzo wydajną farmę Wither Skeletonów, co pozwoliło nam na zdobycie mnóstwa beaconów. Lecz do tej pory nie mamy wystarczająco dobrej farmy, aby zapewniła nam bloki na wybudowanie tych wszystkich beaconów. Dlatego na tym odcinku postanowiłem, że zbuduję najlepszą farmę złota w Minecrafcie. Witam Was! I dzisiaj, jak pewnie widzieliście po miniaturce, robimy dosyć duży projekt. Więc nie przedłużając, muszę ogarnąć sobie dosyć sporo shulkerów, których po prostu nie mam. Więc pójdę czegoś poszukać, posprzątam i zaraz się widzimy, jak będę miał, nie wiem, z 15 gotowych shulkerów. Okej, przeszukałem wszystko i mam dwa shulkery, więc lecimy, słuchajcie, na krótki endbusting w poszukiwaniu shulkerów.
Nice.
Hello there.
Okej, jesteśmy z powrotem w bazie. To jest wszystko, co mamy z endbustingu. 24 shulkery to nam starczy. Nawet więcej, 35. Więc to nam starczy, słuchajcie. Okej, mam naprawdę dużo pustych shulkerów, jak widzicie w moim ekwipunku. I w tym momencie lecimy pozbierać magmę, ponieważ potrzebujemy 4 shulkery magmy. Jest mały problem, bo nie popsuła mi się nagrywka z kopania magmy, bo nagrywałem w maksymalnej jakości i mój poprzedni 40-minutowy klip z endbustingu waży 12 giga, jak widzicie teraz tutaj. Więc jak po magmę kopałem półtorej godziny, to to by ważyło z 20 giga
Prostu OBS stwierdził, że za dużo i nie pozwolił mi wyłączyć nagrywania, przez co popsuła się nagrywka.
i po prostu tego nie mam. Więc musicie mi uwierzyć, że po prostu to wykopałem. Okej, więc teraz musimy zebrać resztę rzeczy, którą pewnie wcześniej widzieliście, bo wam wrzuciłem po prostu screena z notatnika, więc zabierzmy się za zbieranie reszty rzeczy, które potrzebujemy.
I w ten sposób mamy 12 pełnych shulkerów rzeczy, które potrzebujemy. Okej, więc lecimy budować. Okej, jesteśmy już na dachu, teraz tylko muszę zniszczyć ten jeden bedrock i myślę, że możemy zaczynać budować. Okej, nie jestem pewien, czy dobrze to zbudowałem. Wydaje mi się, że tak. I teraz tu trzeba spamić. I się udało za pierwszym razem. Pięknie, słuchajcie. Okej, ponieważ nie wiem, jak to się buduje, to po prostu zapraszam na timelapsa albo coś innego. Nie wiem, co wykombinuję. I widzimy się, jak już trochę zbuduję.
Stop it. Get some help.
Okej, i słuchajcie, cały środek, czyli to, co jest najcięższe chyba do zbudowania, już zbudowałem. Jak widzicie, tutaj są jakieś mechanizmy, których na pewno nie rozumiem, ale trudno. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zbudowałem. Jak testowałem itemki, to wszystko dobrze było. Więc teraz musimy zrobić wielkie koła dookoła i farma będzie gotowa. Więc do tego akurat dam wam timelapsa, bo to może być dosyć przyjemne do oglądania, więc zapraszam. Okej, jak widzicie i pewnie widzicie na timelapsie, udało nam się zbudować to koło i za pierwszym razem myślałem szczerze, że będą jakieś błędy, że będę musiał coś poprawiać, ale okazało się, że nie muszę, więc serio fajnie. Teraz muszę zbudować drugie koło, tym razem z magmy, więc znowu zapraszam was chyba do timelapsa po prostu.
Okej, jak pewnie widzieliście na timelapsie, najgorsza część już jest za nami, czyli to szkło, no więc ta. I tutaj, jak widzicie, porozpiło nam się dosyć dużo nieprzyjaciół, jak widzicie. Wolę tam nie wpadać. Teraz musimy zbudować kolejne kółko z magmy, więc ta, zajmiemy się tym. Więc co, chyba kolejny timelapse albo jakieś, nie wiem, coś innego. Zobaczymy, na co będę miał ochotę. Zobaczymy. Okej, teraz tylko nam pozostało wypełnić tą dolną warstwę. Okej, słuchajcie, jak widzicie, wypełniłem całą tutaj platformę i zbudowałem nawet już trzecie koło. W sensie samą obramówkę trzeciego koła. Więc jest serio duży progres. Już jestem, już nie wiem, już nagrałem ten odcinek jakieś pewnie 6 albo 7 godzin. Ale to już jest inna kwestia. W ogóle tutaj jest dziura ze szkła, tam też. Nie wiem, czemu to jest niepowypełniane. Więc zaraz to naprawię. Ale wpierw, słuchajcie, chciałbym w sumie się dowiedzieć, co dalej muszę robić. Okej, teraz słuchajcie, po prostu będę budował za tym kółkiem, żeby potem móc je znowu wypełniać.
Okej, teraz całe kółko zrobione i musimy to wszystko wypełnić magmą. I potem nam zostanie tylko góra, więc w sumie chyba dosyć szybki progres. Okej, wiecie, coś właśnie okazało, że ta farma ma 4 warstwy, a nie 3, tak jak myślałem. Więc musimy zbudować jeszcze jedną. I myślałem przecież, że już będziemy kończyć, a jeszcze nam zostało dosyć dużo roboty.
2,000 years later.
Okej, słuchajcie, cała trzecia platforma, jak widzicie, jest gotowa, więc została nam tylko jedna, czwarta i ostatnia, więc ja się szybko za nią zabiorę i z tej akurat będzie timelapsik, bo to ostatnia platforma, więc szybko się za to zabieramy i zostaną nam już naprawdę, słuchajcie, małe rzeczy do zrobienia, aby ta farma działała. Okej, wszystkie platformy są gotowe, słuchajcie, więc teraz zostały nam jakieś malutkie rzeczy do zrobienia, typu na przykład postawienie trapdoorów na tej najwyższej platformie. Okej, teraz musimy postawić tam pigmeny, żeby znametagować je na rogach, żeby one się nie despawnowały i ciągle nas biły, więc trzeba to szybko zrobić. Okej, wszystkie platformy zbudowane dla naszych pigmenów. Jest ich dokładnie 12. Teraz musimy nazwać wszystkie nametagi. Dwa są nazwane. Bardzo ładnie, jak widzicie. Myślę, że możecie spełnić to, co jest na nich napisane. A nareszcie będzie po prostu, załóżmy, like. Myślę, że możecie jak najbardziej spełnić to, co jest napisane na tych trzech nametagach. Czy pigmeny mogą się ubierać w zbroję? Pięknie, mamy pierwszego. Okej, został już tylko jeden pigment do ustawienia. I jest on tutaj, ale tutaj się nic nie zrespiło, więc mam nadzieję, że ten brak jednego pigmena nie popsuje nam całej farmy. A ja w tym momencie muszę pójść po fajerwerki, bo bez fajerwerek następnego kroku nie uda mi się zrobić.
Okej, słuchajcie, stawiamy wagoniki i farma będzie chyba gotowa. Okej, i w tym momencie farma powinna być gotowa. Więc biorę sobie wszystko stąd, w sensie wszystko tych ważniejszych rzeczy. Robiłem sobie porządek i słuchajcie, zabiję te dwa pigmeny, które są tutaj i wszystko powinno zacząć biec w moim kierunku. Niszczę te shulkery jeszcze, zbieram ostatnie rzeczy. Przyciszę sobie troszkę. Słuchajcie, działa. Wszystko działa. Nasza farma jest udana. Teraz tylko musimy pozbierać te itemy. Okej, nie wiem, słuchajcie, czy w tym momencie na przykład nie popsułem farmy, ale na pewno ją wyciszyłem, bo te minecarty były straszliwie głośne. Mam nadzieję, że to nie popsuje farmy, to, że zniszczyłem ten tor, ale to było straszliwie głośne i przeszkadzało mi to. Okej, więc w tym momencie będę budował sorting system tutaj. I trochę się boję, bo jednak mój redstone nie jest na wysokim poziomie, ale mam nadzieję, że się uda. Okej, zbuduję tutaj taką platformę ze szkła, bo ja nie chcę mieć tego sortingu tam na samym dole. Okej, słuchajcie, po 40 minutach męczenia się z tym redstone'em, wydaje mi się, że wszystko jest gotowe i że możemy spróbować odpalić tą farmę i zobaczyć, jakie wyniki ona nam przyniesie. Mam nadzieję, że przyjemne. Zniszczę tylko te tory, ponieważ one straszliwie hałasują. I słuchajcie, jeszcze tylko sobie opróżnię ekwipunek. Dobra, słuchajcie, więc ekwipunek uporządkowany. Lecimy na 15 minut AFK, dokładnie 15 minut i zobaczymy, jakie ta farma przyniesie rezultaty. Mam nadzieję, że dobre, ale to się okaże, więc do zobaczenia za 15 minut. Oczywiście nigdy nie mogę zrobić bezbłędnie redstone'a, więc zapomniałem go postawić w dwóch miejscach. Tutaj i tutaj. Lecz potem wszystko razem z sortingiem działało perfekcyjnie, więc mogliśmy zacząć stać AFK dokładnie 15 minut. Okej, słuchajcie, minęło, nie wiem czy 15 minut, ale około.
Zbieramy ostatniego expa, w ogóle mamy 91 poziom, słuchajcie. Czy będzie więcej? 91 poziom. Po jakichś, nie wiem, około 15 minutach. Jestem ciekaw, jak wygląda kwestia bloków, więc zobaczmy szybko, czy tutaj się wszystko wysortowało. Powiem wam, że moja maszyna tutaj nie wyrabia, bo jest za dużo mieczy. Chyba będziemy musieli coś z tym zrobić. Okej, pozbyłem się wszystkich mieczy. Teraz tylko czekamy chwilę, aż wszystko się przesortuje i możemy patrzeć rezultaty. Dobra, słuchajcie, nie wszystko się jeszcze przerzuciło. Jak widzicie, to jest serio tego jeszcze dosyć dużo. Ale sprawdzimy, słuchajcie. Pierwsza skrzynka to są Rotten Flesh, jeśli dobrze pamiętam. Okej, to jest prawie pół double chesta Rotten Flesh w 15 minut. To jest niesamowite, słuchajcie. Dobra, teraz mamy ingoty. W sensie golden nuggety. Tutaj jest bardzo dużo. Tutaj będzie tego mniej. Okej, słuchajcie. To jest 15 minut. To jest kozacki wynik. Plus 90 level, słuchajcie. Ta farma jest za OP. Link oczywiście zostawiam wam w opisie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to proszę zostawcie łapkę. Bo serio, nagranie tego odcinka zajęło mi mega, mega dużo czasu. I mam nadzieję, że to cenicie to łapeczką, bo to serio mega pomaga. I do następnego razu. Żegnam się z wami, no i siema. A ja idę postać jeszcze chwilę FK.